Oddaliśmy MiGi Ukrainie, a nowych maszyn nie ma. Co dalej z polskim niebem? Koreańska telewizja KBS ujawniła poważne problemy koreańskiego producenta samolotów KAI. Polska podpisała z nim kontrakt wart 3 miliardy dolarów na 48 maszyn, 12 w wersji podstawowej i 36 w wersji dostosowanej do naszych wymagań. Pierwsze 12 samolotów dostarczono bez przeszkód, ale z kolejnymi pojawił się poważny kłopot. Miały trafić do Polski w listopadzie 2025 roku, a teraz mówi się, że nastąpi to najwcześniej półtora roku później. Powodem opóźnień są problemy z montażem nowego radaru, który w chwili podpisywania umowy był jeszcze w fazie testów. Kadłuby maszyn są już gotowe, ale bez radaru nie mogą zostać ukończone i przekazane stronie polskiej. To szczególnie trudna sytuacja, bo Polska wpłaciła zaliczkę w wysokości aż 30% wartości kontraktu, licząc na szybkie dostawy. Samoloty miały zastąpić przekazane Ukrainie myśliwce MiG-29. W efekcie liczba maszyn w naszych siłach powietrznych została zmniejszona, a opóźnienia dodatkowo pogłębiają ten problem. Dodatkowe kontrowersje wywołało też podanie przez byłego prezesa KAI ceny jednostkowej dla Polski, około 130 milionów złotych za sztukę. Opóźnienia mogą poważnie osłabić wiarygodność koreańskiego producenta w Europie. Chcesz być na czasie? Zasubskrybuj ten kanał.